Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina, dwudziestą piątą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Dominik Szymański i
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
ksiądz Robert Muszyński. Dziękujemy za Wasze komentarze, za Wasze polumienia i też przesyłania dalej naszych rozważań, naszych medytacji biblijnych. A dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział szesnasty, od wersetu od pierwszego do
Trzynastego.
trzynastego. Jezus powiedział też do uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę, wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie jednego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On rzekł mu: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty, ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam powierzy dobro, prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie.
Słyszymy dzisiaj o rządca oikonomos, który został diaballo. Cóż to znaczy?
Wyrzucony, oskarżony.
Oskarżony. Ale oskarżać w sensie postawiony nie tylko w złym świetle, ale w też no, w zamiarze no, złym po prostu.
Przy czym z kontekstu wynika, że to oskarżenie było prawdziwe. Nad tym się chyba nie ma sensu zas- zastanawiać. Sam os- oskarżony nie kwestionuje treści oskarżenia, więc problem nie jest w tym, że go ktoś oskarżył, tylko że on trwonił majątek swego pana i pan się o tym dowiedział.
I będzie pozbawiony swojej pracy.
No taka jest konsekwencja tej jakby jego rozrzutności czy nieroztropności w tym zarządzaniu. Bo pewnie wynikało to z tego, że no dlaczego trwonił? Jakby trwonienie domniemamy, że dla siebie coś zyskiwał, że przepuszczał ten majątek jakby dla swoich celów, dla swojego dobrostanu.
Ciekawe, że święty Piotr i święty Paweł używają tego samego słowa oikonomos i jest to w sensie szafarz. Więc mówimy jasno, że ten rządca to jednak zajmuje się po prostu nie swoim majątkiem, tylko naprawdę cudzym i myślimy też o sobie, że my jesteśmy też tylko szafarzami tych różnych dóbr, które posiadamy. Pana jest wszystko, cała ziemia i wszystko, co ją napełnia, mówi psalmista.
W całej przypowieści siedem razy pojawia się okonom, ekonomos, ekonomia. Jakby święty Łukasz chciał nam mocno podkreślić to, że nie należy sobie przywłaszczać tego, cośmy dostali od Boga, bo wtedy będziemy trwonić Boże dobra, zamiast, zamiast je pomnażać, co jest Bożym interesem. Jesteśmy tylko zarządcami. Przyjdzie czas, kiedy zostaniemy od zarządu, od zarządzania odsunięci. Trzeba będzie zdać rachunek. Pięknie to brzmi po, po grecku hologos tes ekonomias, rachunek z zarządzania. I trzeba myśleć, co będzie potem, kiedy, kiedy skończy się czas mojego zarządzania. Czy będę miał możliwość żyć dalej, prawda, po, po tym końcu.
No ten człowiek mówi, że y, kopać dosłownie nie ma siły, Nie to, że nie może, tylko że nie ma fizycznej siły, a z drugiej strony żebrać się po prostu wstydzi, bo żebrak jest kimś absolutnie ostatnim. Szuka sposobu, żeby w swoim środowisku, a ci, którzy byli kontrahentami jego pana, to widać, że bogaci ludzie. Sto korców pszenicy, czy, czy to są duże liczby
No to są, to są liczby, liczby duże. Ja gdzieś sobie wynotowałem to, co, o czym w ogóle oni mówią. cztery tysiące sto beczek oliwy to podobno cztery tysiące litrów, na co trzeba było posadzić sto pięćdziesiąt drzewek oliwnych, co dawało tysiąc denarów, a sto hektar, sto korców pszenicy to jest czterdzieści ton zboża, czyli pięćdziesiąt hektarów, dwa i pół tysiąca denarów.
korców.
Całkiem duże rabaty daje, kiedy przychodzi czas rozliczenia, bo wychodzi o to, że, że pięćset denarów, denar dniówka, jego hojność jest tutaj naprawdę imponująca.
No, pewnie myśli, że w ten sposób może oni dadzą mu posadę, <laughs> chociaż <laughs> z drugiej strony, jeśli...
Tylko i nawet jeżeli nie dadzą mu posady, to na pewno rozważa to, że może uda mu się dostać do grona przyjaciół tych dłużników przez
Nie dadzą mu zginąć.
jego hojność. Otóż to.
Wydaje się, że Pan Jezus posługuje się tutaj prawdziwą historią. Takich historii mogło być wiele w tamtych czasach. Bogaci właściciele, którzy mieli tysiące hektarów, setki czy tysiące drzew oliwnych, wielkie he- hektary pól uprawnych, rezydowali sobie gdzieś w metropolii, może w Antiochii, może w Efezie, może w, nawet w samym Rzymie. Sprawami zajmował się ekonom, tak jak Petroniusz z Quo Vadis miał swoje dobra na Sycylii, bardzo daleko. I ten ekonom, który nawet nie miał najczęściej w tamtych czasach ustalonej pensji, musiał sobie swoje wynagrodzenie jakoś odebrać, po prostu okradał swojego pana, byle robić to umiejętnie, żeby, żeby nie doszło do skandalu. Pan Jezus się posługuje tą historią, powiedzmy z ówczesnych kronik kryminalnych albo z plotkarskich portali internetowych, jeżeli takie były, <laughs> żartuję, żeby nam rzucić światło na Bożą ekonomię, która jest zupełnie inna niż nasza, w pewny, w pewien sposób paradoksalna.
Ale też bardzo ciekawe jest, że ten, że Pan wobec tego rządcy miał mega wielkie zaufanie, dlatego że on sam nie postanowił rozliczać tych ksiąg jakichś tam rozliczeniowych, tylko donieśli mu, co ja słyszę o tobie. Więc w zasadzie nawet mocno to zaufanie było tak wielkie, że miał naprawdę wolną rękę w tym zarządzie, ale no
Odnieśmy to do naszego życia chrześcijańskiego. Bóg nie potrafi inaczej, jak ko- kochać nas pełnią miłości, całym sercem, z pełnym zaufaniem.
Co pokazuje Jezus chociażby w przypowieści z piętnastego rozdziału Łukasza, gdzie syna marnotrawnego, który zmarnował jedną trzecią majątku ojca, roztrwonił, na nowo obdarza pełnią zaufania i władzą w rodzinie nad majątkiem, obdarzając go na nowo pierścieniem syna dziedzica.
Pierścieniem.
Bóg nie potrafi inaczej. Ma do nas wielkie zaufanie i to wielkie zaufanie naszą rzeczą jest docenić, uszanować i z bojaźnią Bożą się rozliczać.
A nie wykorzystać. <laughs>
Każdego dnia z tego naszego zarządzania, zanim przyjdzie to ostatnie rozliczenie, prawda, czyli sąd.
Dobrze, ale dlaczego zatem Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił? Rozumiemy, że Pan to jest sam Jezus, który chwali tego rządcę.
Niewątpliwie. Dlatego, że on przeszedł od złego do dobrego zarządzania majątkiem swego Pana. Najpierw kradł dla siebie, potem zrozumiał, że interesem Pana, czyli Boga, jest, żebyśmy darowali sobie nawzajem długi, jak On darował nam, i żebyśmy dzielili się tym, co mamy, zamiast przywłaszczać dla siebie, niszcząc to, cośmy dostali od Boga. Jeżeli nie możesz darować stu procent długów, daruj przynajmniej pięćdziesiąt, czy chociażby dwadzieścia na początek. Mamy tutaj pięćdziesiąt, osiemdziesiąt korców,
Mhm.
Czyli,
beczek.
Ale też... Mhm.
Paradoks, ale chyba właśnie o to chodzi w tej przypowieści.
że jeśli doświadczyłeś Bożego miłosierdzia, to chociaż trochę okaż tego miłosierdzia drugiemu.
Ale też ja bym się zastanowił tutaj nad tym, że bo możemy się uczepić tego słowa, że Pan pochwalił nieuczciwego rządcę. Mi się wydaje, że tutaj też nie chodzi, jakby ten przy, przymiotnik nieuczciwy jakby do niego przylgnął, ale nie znaczy to, że Pan Bóg pochwala nieuczciwość, ale raczej jego zaradność, nie? E, tak, że, że potrafił mimo wszystko wybrnąć z tej sytuacji, że wyciągnął lekcję e, z tego, e, jakieś konsekwencje e, z tego, że Pan go jakby no, przywołał do porządku i jakby przestaje myśleć tylko o sobie, to znaczy rezygnuje z tego swojego zysku, że nie skupia się już tylko na tym, żeby więcej mieć, ale zaczyna myśleć też o tych innych. To trochę tak jak powiedziałeś w kontekście tego darowania, nie, przebaczenia i myślenia o...
Ten moment wyciągnięcia lekcji z ostrzeżenia, które do niego dochodzi, wyrok i egzekucja nie spada na niego nagle. On otrzymuje słowo ostrzeżenia, że ma przygotować rozliczenie i zaczyna myśleć racjonalnie. Wcześniej i przechodzi od złego do dobrego użycia Bożych dóbr, przeżywa nawrócenie, prawda? Słyszę słowo, w świetle słowa od Pana zaczynam rozumieć, że postępowałem źle, nie tylko z punktu widzenia interesów Boga, ale ze względu na moje własne przyszłe losy i zaczynam y, myśleć po prostu bardziej rozumnie y, troszcząc się o, y, także o swoją własną przyszłość, nawrócenie.
No dobrze, ale ten następny werset, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi ludźmi sobie niż synowie światłości. Czy nie trzeba widzieć y, tego rządcy, że on postępuje jak synowie świata, y, czyli jak już kradłem, to jeszcze okradnę do końca, ale przynajmniej jakoś sobie y, przygotuję miejsce w tym świecie. Y, a synowie światłości, no właśnie, mamy się nauczyć to, co mówił Dominik, pewnej roztropności, nie w zarządzie chociażby dobrami tego świata.
Pytanie, czy on po tej, po tym zmianie sposobu myślenia dalej kradł, czy raczej spełniał wolę swego Pana, darując długi dłużnikom. Tutaj mamy tę delikatną różnicę między ekonomią tego świata a Bożą ekonomią, nie? Która polega właśnie na tym, żebyśmy realizowali interes Pana Boga, pomnażając Jego chwałę przez to, że będziemy darowywać jedni drugim długi i yy, zaradzać potrzebom ubogich, biednych, posługując się tym również mamoną, którąśmy otrzymali w zarząd od Boga, nie? A nie będziemy jej marnować, tych dóbr Bożych, myśląc tylko o swoim egoistycznym interesie.
Mhm.
Trwoniąc w ten, w ten sposób Boże dobro i trwoniąc okazję do pomnażania Bożej chwały i braterstwa między ludźmi, co jest tą Bożą ekonomią. Ja to tak widzę.
No zresztą tutaj jest taki podtytuł tej drugiej części Ewangelii, dobry użytek z pieniądza. Ja wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, nie? Że ta, ta mamona no, jest jakim, jakimś narzędziem po prostu. My, problem ludzki jest na tym, że, że mamona często staje się środkiem, a nie narzędziem, że my tak skupiamy się na tym, żeby więcej posiadać, posiadamy dla siebie, nawet otóż to,
Nawet celem, nawet celem.
Pan, Pan Jezus używa tutaj mocnego słowa dulewein, służyć jako niewolnik.
a... Mhm.
Albo będę służył jako niewolnik, czyli z całkowitym zaangażowaniem, sercem, wolą, wszystkimi władzami umysłu, zaangażuję to wszystko na cześć Pana, czy dla dobra Pana, zgodnie z Jego wolą. Jemu zależy na tym, żebym był szczęśliwym, wolnym człowiekiem, który umie kochać. Albo zostanę zniewolony, stanie się, stanę się niewolnikiem pieniądza, co zniszczy mnie i bardzo wiele osób wokół mnie prawdopodobnie. Nie? To y, słowo dulewein, być niewolnikiem, ma tutaj podwójne znaczenie, radykalnie różne.
A więc jeśli, więc jeśli mamy dwóch panów, Boga i Mamonę, i rozumiemy teraz, że naszym celem naszego życia jest jednak Pan Bóg i życie z Nim, czyli życie wieczne, to teraz nasza roztropność wymagałaby, jak użyć tych wszystkich dóbr, które mamy, do dyspozycji.
A wybór zależy od nas.
Po pierwsze uznać, że są to jednak nie nasze własności, tylko rzecz, to, co mówiłem na początku, że Pana jest ziemia i wszystko, co na, co na, co na niej jest. I teraz jak być roztropnym, żeby użyć wszystkiego, co mamy, wszystkiego, wszystkiego, czym nas Pan Bóg obdarował, żeby...
Zainwestować w przyszłość.
Dokładnie.
Tutaj mi się przypomina rozważanie pewnego publicysty, który mówi o tym, że tradycyjny amerykański sposób myślenia o prowadzeniu przedsiębiorstwa nakazywał myślenie o interesie przedsiębiorstwa teraz i w przyszłości, za pięćdziesiąt lat. Muszę działać teraz tak, tak inwestować, tak gospodarować zyskami, inwestycjami, żeby ono za dwadzieścia, za pięćdziesiąt lat się rozwinęło, a nie upadło. I dzięki temu powstały wielkie interesy amerykańskie, firmy światowe. Natomiast w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych doszli do głosu tacy menedżerzy biznesowi, którzy myśleli tylko o swojej kadencji, pięcioletniej powiedzmy, kiedy mają za zadanie pomnożyć zyski, pomnożyć, po-, powiększyć tempo wzrostu tego zysku, żeby dostać jak największą część dla siebie, jako nagrodę za rozwój firmy, nawet jeżeli będą śrubować, y, te zyski i to tempo wzrostu kosztem upadku przedsiębiorstwa, krzywdy pracowników i upadku całej nawet gospodarki całego kraju, do czego doprowadzono w Stanach i w tej chwili tam ten kryzys daje o sobie bardzo mocno znać. To samo odnosi się do <laughs> poniekąd w in-, na innym poziomie do naszego życia duchowego.
Bardzo często, bardzo często słyszymy o małżeństwach, znaczy o mężach, o żonach, którzy w pewnym momencie rezygnują z własnej kariery, ponieważ chce więcej czasu poświęcić dla własnego dziecka, własnego syna czy własnej córki. Widzi, że to jest konieczne i, i to jest moja inwestycja, to jest moja przyszłość.
Największa kariera mężczyzny – wychować dzieci.
W ogóle kluczem chyba do tego słowa jest ta perspektywa, nie? Przyszłościowa. No ludzie, którzy wiele osiągnęli, bardzo dużo zdobyli majątków, no często już jak są w jakichś tam latach, może nawet nie podeszłych, ale już bardzo dojrzałych, to to, czego żałują, to, że nie zainwestowali trochę więcej czasu w relacje, a zainwestowali je w po prostu w zdobywanie coraz to większego majątku,
A te relacje
Tu chyba,
z którego tak naprawdę ostatecznie też nie mogą skorzystać, bo po prostu nagromadzili, nagromadzili, nie ma siły, nie ma z kim z tego, z, z tym majątkiem, z tego majątku skorzystać, więc no to jest bardzo piękne słowo o tym, żebyśmy mieli trochę dystansu i żeby pieniądz był narzędziem, a nie celem.
budujemy także.
i tu chyba dochodzimy do odpowiedzi na to pytanie, które postawiłeś, synowie światłości, synowie tego świata.
Oni inwestują w jakiś biznes, w przedsiębiorstwo. My inwestujemy w życie wieczne, w Królestwo Boże i czasem wykazujemy się w tym, w tej sprawie najważniejszej dotyczącej sensu życia zadziwiającym brakiem zaangażowania i zainteresowania. Tak jakbyśmy żyli tylko dzisiaj, a, a, a jutro było zupełnie dla nas bez znaczenia.
Zapraszamy, byście się zmierzyli też z, z tym słowem sami osobiście i życzymy dobrej niedzieli. Ksiądz Dominik, ksiądz Józef i ksiądz Robert.
Szczęść Boże.